Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Twoje zdrowsze życie. Niestety po raz kolejny jesteśmy zmuszone połączyć się z naszym gościem w formie online, ale mamy nadzieję, że jakość będzie tak samo dobra jak w przypadku odcinków na żywo. Dzisiaj jest ze mną Oliwia
Hej.
i Martyna.
Hej wszystkim.
Czy chciałabyś nam powiedzieć, czym się zajmujesz, z jakim sportem jesteś związana?
Osobiście zajmuję się bardzo ciekawym sportem, lecz nieznanym. Jest to strzelectwo, konkretnie pneumatyczne. Jest to sport bardzo niepopularny, ale rozwijający się prężnie, że coraz więcej osób o nim słyszy. Jest on też bardzo, wydaje mi się, rozwijający wiele etapów partii mięśni oraz też mózgu i psychiki, ponieważ trzeba się skupić jak najbardziej, żeby ciało nie ruszało się, a jednak być na tyle stabilnym, by móc kontrolować strzał.
Jak rozpoczęła się Twoja przygoda ze strzelectwem? W jakim wieku trafiłaś po raz pierwszy na ten sport i jak w ogóle do tego doszło, że stał się Twoją pasją?
Moja przygoda ze strzelectwem rozpoczęła się w drugiej klasie gimnazjum, kiedy jeszcze ono istniało. Miałam wtedy około 15 lat, tak mi się wydaje, że to był ten przedział wiekowy. I cała sytuacja wyglądała tak, że nasza WF-istka zapytała się na lekcji WF-u, czy ktoś nie chciałby może pójść na zajęcia przygotowawcze do Ligi Strzeleckiej właśnie szkół ponadpodstawowych. I razem z moimi koleżankami z klasy byłyśmy bardzo zdziwione, że taka liga istnieje i że co to w ogóle jest za sport, takie strzelectwo, więc to nas zainteresowało. I postanowiłyśmy pójść na takie pierwsze zajęcia przygotowawcze. Trafiłyśmy do szkoły, w której była strzelnica w piwnicy i właśnie te zajęcia przygotowywał klub strzelecki w moim rodzinnym mieście. I jak się stało, że on stał się moją pasją? No w sumie stało się to bardzo płynnie. Chodziłyśmy na te zajęcia przygotowawcze i w pewnym momencie trener tego klubu, który prowadził te zajęcia dla szkół, spytał się naszej trójki, czy nie chciałybyśmy dołączyć do klubu i przyniósł dla nas formularze przyjęcia do klubu, do podpisania i stwierdziłyśmy, że to będzie bardzo dobry pomysł, żeby tak się zgrać, ale też bardzo nam się spodobał ten sport. I tak się zaczęła moja przygoda i tak on się później rozwijał przez koniec gimnazjum oraz przez całe liceum.
To możesz nam jeszcze powiedzieć, w jakim strzelnictwie konkretnie się specjalizujesz?
Specjalizuję się konkretnie w strzelectwie pneumatycznym, czyli do strzelania używamy nie naboi, a śrutów, a konkretniej moją konkurencją jest pistolet pneumatyczny.
Czy poza tym sportem próbowałaś jakichś innych dyscyplin, może właśnie związanych ze strzelectwem, jakaś inna specjalizacja, czy to jest ta jedna, jedyna, która jest Ci bliska sercu?
Oczywiście próbowałam swoich sił też w strzelectwie palnym, ale nie szło mi to tak dobrze jak strzelectwo pneumatyczne, ponieważ no tu już trzeba było się bardziej skupić na tym, gdzie się celuje, no i wiadomo, że broń też cięższa, więc ciężej utrzymać te strzały. Ale też równocześnie w tym samym czasie, jak uczęszczałam na zajęcia do klubu strzeleckiego, również tańczyłam w zespole tanecznym, więc trzeba to było też bardzo dobrze pogodzić. No ale jednak strzelectwo pneumatyczne zostało w moim sercu najbardziej.
Możesz nam jeszcze powiedzieć, czy bierzesz może udział w jakichś zawodach, a jeśli tak, to jak się do nich przygotowujesz?
Tak, biorę udział w zawodach. Często biorę udział w zawodach takich powiatowych, lokalnych, ewentualnie wojewódzkich. Raz na rok też wyjeżdża się na olimpiadę młodzieżową. No i jak się wchodzi już w wiek taki, tam to są poziomy różne, jest młody junior, później jest junior i później jest senior i jak jest się między juniorem a seniorem, to wyjeżdża się na Mistrzostwa Polski i tam się już naprawdę spotyka gwiazdy strzelectwa polskiego. Też jak się uda, to ktoś może nas wyłapać, zaprosić do kadry polskiej strzeleckiej i wtedy można nawet wyjeżdżać na zagraniczne zawody. Także no dla młodej osoby największym takim osiągnięciem jest wyjechanie na Olimpiadę Młodzieżową w strzelectwie i ona się mieści w różnych miastach, często we Wrocławiu, ponieważ tam jest największa i najlepsza strzelnica w Polsce, ale też do Bydgoszczy lub do Warszawy. A jak się przygotowywuję do zawodów? Często najtrudniejszą częścią przygotowania jest przygotowanie od strony psychicznej, ponieważ przygotowanie fizyczne jest tutaj, znaczy nie mniej istotne, ale może łatwiejsze, po prostu trzeba robić bardzo dużo ćwiczeń na stabilizację nóg, rąk, pleców oraz brzucha, ale przygotowanie od strony psychicznej jest o tyle trudniejsze, że Trzeba poćwiczyć samemu ze sobą taką wiarę w siebie, bo jak się stoi na stanowisku samemu, bo to jest sport indywidualny przeważnie, i już się celuje do tej tarczy, to często właśnie wpływają różne myśli, że no, strzel w dziesiątkę, a to często się nie udaje. I wtedy można się łatwo rozproszyć, a najważniejsze jest to właśnie utrzymanie tego skupienia.
Dlaczego wybrałaś akurat strzelectwo i co ci się najbardziej podoba w tym sporcie? Czy jest taki element, który zachęca cię, motywuje do kontynuowania tego sportu?
Wydaje mi się, że najbardziej motywuje mnie i dlaczego wybrałam ten sport, najbardziej mnie motywuje to, że jest on tak nieznany, że jednak jak się mówi w gronie znajomych albo w nowo poznanych ludzi, że trenuję strzelectwo, to jest wow, wow, w ogóle nie słyszałem nigdy o tym sporcie, z czym to się je, jak to się dzieje i zawsze to jest taki temat tak naprawdę na poznawanie nowych ludzi bardzo interesujący i wydaje mi się, że to jest może trochę powierzchowne, ale też dlatego lubię ten sport, ponieważ zawsze można właśnie nawiązać, że ja strzelam, a na przykład nie gram w piłkę nożną, tak jak większość ludzi, albo nie wiem, coś tam innego <laughs> robię, tylko właśnie, że jednak mam obycie z tą bronią. Też to jest ważne, to mnie też zainteresowało, że jednak uczą nas w klubach obycia z bronią i z bronią pneumatyczną i spalną. I takie doświadczenie moim zdaniem też jest ważne dla każdych osób, ale dla młodych chyba jest najbardziej takie interesujące.
Ile razy w tygodniu trenujesz i jak wyglądają takie treningi?
No, staramy się trenować jak najwięcej, ale wiadomo, przy natłoku zajęć, lekcji, innych dodatkowych zajęć pozalekcyjnych, udaje się trenować z trenerem 2 razy w tygodniu po około 3 godziny na każdy trening. Ale też dużo pracy trzeba wykonywać samemu w domu. Często trzeba poświęcać tak godzinę przynajmniej dziennie na ćwiczenia siłowe, by wzmacniać szczególnie ręce i nogi, by utrzymać dobrą postawę ciała. Ale też przy oddawaniu 60 strzałów w trakcie konkurencji, no ta ręka w pewnym momencie przestaje odmawiać posłuszeństwa, więc ona musi być bardzo mocna. Dlatego na przykład ćwiczenia, które wykonujemy, to jest bardzo <laughs> prowizoryczny hantel, czyli butelka litrowa nalana wodą do połowy i po prostu podnosimy prostą rękę do góry w bok i tak na zmianę. To bardzo wzmacnia mięśnie ramienia i przedramienia.
Też często zdarza się, że przed zawodami zaraz mamy więcej treningów z trenerem i wtedy robimy dużo złożeń tak zwanych na sucho. Oznacza to, że przy złożeniu się do tarczy, czyli podniesieniu pistoletu na wysokość celu, nie oddajemy strzału, tylko robimy samo złożenie się z wycelowaniem i to ma na celu przygotowanie nas do strzału, ale przy zachowaniu tego największego skupienia, ponieważ jak już się wie, że się oddaje strzał, to skupienie trochę tam odlatuje, ponieważ już się zaczyna myśleć o tym, w co się trafi lub w co się nie trafi, więc przed zawodami najczęściej skupiamy się na złożeniach na sucho.
Czy mogłabyś dać kilka rad dla osób, które chciałyby właśnie rozpocząć swoją przygodę ze strzelectwem? Jaką drogę najlepiej należy obrać, aby w ogóle można było myśleć o dobrych wynikach w tej dyscyplinie?
Znaczy na pewno ze swojego doświadczenia muszę powiedzieć, że warto zacząć wcześnie, no ponieważ ja zaczynając w wieku 15 lat to już było dość późno, ale to wiadomo, wygląda to tak w każdym sporcie, więc najlepiej zacząć już tak od 12 roku życia, zacząć się obywać z tą bronią. Na początku są wtedy treningi z podpórką tak zwaną, czyli się nie trzyma tak naprawdę tego pistoletu w ręce, tylko opiera się go na podpórce i stara się celować, ale to już jakoś w jakiś sposób wyrabia ten nawyk. Rady, jakie mogę dać, no na pewno starać się pracować nad sobą w domu, ponieważ to bardzo dużo daje później efektów na treningach. Też dużo rozmawiać, bo tak naprawdę przygotowanie strzelca od strony psychicznej jest też bardzo ważne, jak już mówiłam, czyli jak jest jakiś problem, to porozmawiać z trenerem, może on rozwiąże nam ten problem, albo może on skieruje nas do kogoś, kto rozwiąże ten problem. Też dużo trzeba poświęcić czasu na taki uspokojenie się przed treningiem, żeby nie wpadać na trening w pośpiechu, żeby mieć te 10-15 minut przed treningiem, żeby się tak wyciszyć, żeby dobrze wejść w to skupienie. No i właśnie najważniejsze jest to, żeby cały czas pracować nad sobą też samodzielnie, nie tylko uczęszczać na treningi i to coś da, no bo na pewno to coś da, ale najwięcej da ta praca w domu, która tak naprawdę to ona świadczy o naszych dobrych wynikach, bo przychodząc na trening już tak naprawdę całą robotę mamy zrobioną w domu, a tam tylko przychodzimy i po prostu strzelamy jak najlepiej się da.
To ostatnie już od nas pytanie. Jakie są Twoje plany na przyszłość związane z tym sportem?
Moim planem na przyszłość wydaje mi się, że będzie to strzelectwo hobbystyczne. Raczej nie podążę w kierunku zawodowego strzelca. Jednak jest to sport, który na pewno jest dalej bardzo w moim sercu i będę do niego wracać bardzo często jako uspokojenie się, też takie trochę ucieczka od codziennych problemów. No i pewnie też zrobię w najbliższym czasie tak zwany patent strzelecki, czyli że to jest taki egzamin, część teoretyczna i praktyczna, po którym jak już zdobędę patent, to będę mogła trzymać własną broń w domu, więc będę mogła sama przyjeżdżać na strzelnicę, o której godzinie chcę, nie będę musiała wypożyczać broni z magazynu. No i w celach hobbystycznych myślę, że to się zakończy. Znaczy oczywiście nie wiemy, jak to się zakończy, ale przewiduję, że będzie to moje po prostu jedno z ulubionych hobby.
To dziękujemy Ci bardzo za tą rozmowę. Jesteśmy wdzięczni, że poświęciłaś nam swój czas i podzieliłaś się tym doświadczeniem i tą wiedzą o dyscyplinie, która dla wielu ludzi może być tak naprawdę nieznana. A Wam dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka i zapraszamy do odsłuchania kolejnych.